Dzisiaj, proszę Państwa, będzie egzotycznie. Mamy tutaj Maserati Levante, które już samo w sobie jest rzadkością. To jest to jeszcze Maserati Levante z silnikiem V8, jest to wersja GTS i żeby tego było mało, mamy tutaj wersję GTS w pakiecie Trofeo. Zmieniliśmy trochę lokalizację, jak widzicie, korzystamy jeszcze z ostatnich przebłysków w rzepaku, żeby pokazać Wam ten samochód troszeczkę dokładniej z zewnątrz. Jak na włoską motoryzację przystało, Maserati może się podobać. Mamy bardzo ładny, agresywny przód. Tutaj ten ogromny grill z takimi wklęsłymi, podwójnymi żeberkami. No wygląda to dosyć fajnie, oryginalnie, estetycznie i no jest generalnie ładne, no jak to Maserati. Wąska lampa, no samochód generalnie tutaj z tą dokładką z pakietu Trofeo wygląda no mega groźnie, taki wiecie, jest wkurzony na Was. No i tutaj mamy tą linię, która przez niektórych jest określana jako kontrowersyjna, ponieważ mamy dosyć długi przód, no bo mamy silnik wstawiony wzdłużnie. Tutaj ten tył jest taki ścięty, więc jeżeli byśmy rozważali jakichś na przykład niemieckich konkurentów Levante, no to trzeba by powiedzieć o GLE Coupe, może o X6. No bo nie jest takie do końca coupe, ale też nie jest to taki tradycyjny SUV. No i co to powoduje? Powoduje to, że z tyłu jest nie za dużo miejsca, chociaż siedzi się z tyłu w miarę komfortowo mimo wszystko, ale za to bagażnik jest przez to dosyć mały. No tutaj ta szczelina luksusu, jak to się nazywa, jest potężna. Silnik wzdłużnie, V8, no musi mieć trochę miejsca. Z boku i na masce mamy wloty, które są prawdziwe, to nie jest żadna atrapa i faktycznie tam troszeczkę tego gorącego powietrza, wyloty właściwie, tak? Tego gorącego powietrza ucieka przez nie. Tak, no i oczywiście ten profil tego auta dopełniają czarne, matowe felgi Noviteca tutaj z wielkim czerwonym trójzębem na środku. No, są wielkie, bo mają aż 22 cale i na pewno odbierają trochę komfortu, jeżeli chodzi o pracę zawieszenia, ale za to wyglądają kozacko. I to jest dosyć interesujące, no bo mało samochodów ma tak, wiesz, że idzie tu jedna linia i tu wychodzi druga. To jest dosyć taki ciekawy zabieg. No i właśnie jest tak, wygląda jakby był taki poszerzony ten samochód. No to kurde, kawał bydlaka. Przez co z zewnątrz wygląda troszeczkę na większy niż jest w środku, ale o tym zaraz. Dobra, co mamy jeszcze z tyłu? Z tyłu mamy taką lotę. Oczywiście wielki napis Maserati, żeby nikt nie pomylił tego z żadnym innym wozem. Chromowana listwa.
No i na dole mamy zderzak od Trofeo z karbonowym dyfuzorem, który wygląda dosyć fajnie. Wszystko co karbonowe jest fajne, jeżeli jest to oryginalne i nie jest to folia, to jest jak najbardziej w porządku. No, mamy końcówki wydechu, one są jakby zintegrowane ze zderzakiem, ale to nie są atrapy, nie? Tutaj mamy realne, realne końcówki wydechu i jak zaraz usłyszycie, ten wydech naprawdę fajnie gada. Sprawcą całego tego zamieszania jest silnik V8 wyprodukowany, uwaga, przez Ferrari. Ma 550 koni i jest zestawiony z 8-stopniową skrzynią od ZF-a, znany 8 HP, więc ta konfiguracja jest naprawdę fajna, bo mamy wystarczająco dużą mocy i skrzynia naprawdę radzi sobie znakomicie z redukcjami, z przepinką biegów. Chodź jeszcze do tej komory silnika, zobacz. Mówiłem Ci, że tutaj karbonem to auto płynie. Mamy tutaj karbonową pokrywę silnika, znaczy taką pokrywkę właściwie, no bo co to przysłania. I no, co ciekawe, ten silnik jest dosyć tak na wierzchu. Tutaj też fajny feature, którego wcześniej nie widziałem. Macie lejek do oleju. Faza, nie? Samochód wygląda dosyć masywnie, silnik też jest dosyć masywny i tak zobaczcie, zobaczcie sobie na ten samochód. No, budzi respekt, powiedziałbym. Jeżeli zobaczycie takie auto na ulicy, no to no widzicie, że takim autem musi jeździć ktoś wpływowy, ktoś, kogo ludzie szanują. Jak nim jeździliśmy po Warszawie, to ludzie się oglądali i to tak wiecie, co drugi i to i chłopaki, i dziewczyny, więc dla pani, dla panów, młodzi i starzy. Z zewnątrz samochód jest wyposażony w czujniki parkowania, kamery 360, tutaj mamy jakieś asystenty pasa ruchu, mamy czujniki martwego pola. No ale przejdźmy do drzwi, bo to jest jeszcze taka fajna ciekawostka w tym aucie, że mimo że jest to SUV, to mamy szyby bezramkowe. Oczywiście drzwi domykają się same, no bo to jednak wiecie, Maserati, tu jest pieniądz, tu jest prestiż. Przecież nie będziesz sobie sam drzwi w Maserati dociągał, no proszę cię. I jak w każdej porządnej recenzji samochodów, teraz bagażnik. Potem pomacamy jeszcze plastiki, ale to zaraz. I usiądziemy sami za sobą, ale będzie super zabawa. Bagażnik, tak jak mówiłem, przez linię nadwozia tego samochodu jest on, no nie jest on imponujących rozmiarów. Oczywiście załadujecie się tutaj bez problemu. Czuć ten pieniądz, czuć ten prestiż. Chodźcie, chodźcie, zobaczcie. Wiecie, co to jest? Proszę Państwa, to jest półka w Alcantarze. No jest milutka. No nie wiem, no za bardzo, nie wiem, co zrobić z taką półką, ale jest fajna. Jakby można docenić tutaj włoski kunszt. Wracając do bagażnika, no wiecie, ja myślę, że to, że ten bagażnik jest taki mały, To jest przemyślane, bo właściciele takich samochodów nie potrzebują bagażu, oni mają tyle siana, że oni wszystko na miejscu kupują. Jak jeździ się takim pięknym włoskim SUV-em z silnikiem potężnym, zaznaczam, silnikiem V8. Przede wszystkim w tym samochodzie siedząc, no może nie powiedziałbym, że głównie się jeździ, ale głównie się słucha. Głównie się słucha, słucha się ryku silnika, szczególnie w trybie sport, kiedy przełączacie się w tryb sport, wtedy otwierają się klapy wydechu i możemy usłyszeć ten piękny dźwięk V8 zbudowanej przez Ferrari. No to jest według mnie najmocniejszy punkt tego samochodu. I w ogóle silnik jest mocnym punktem tego samochodu. Moc jest dostępna bardzo szybko. Ten silnik jest dosyć elastyczny przez to, że też jest to V8 doładowana. Nie musimy jej wkręcać tak na obroty, żeby dostać ten moment. Więc jest to w tym silniku piękne. Mocy jest, powiedziałbym, nawet aż nadto. Układ kierowniczy jest nieco leniwy, zawieszenie nie jest jakoś mega sztywne, ale no też, umówmy się, nie może być, tak? Bo ten samochód jest kupowany przez ludzi, którzy cenią sobie komfort. Jak się siedzi na przykład w tym samochodzie? Według mnie samochód jest stworzony dla ludzi, którzy już swoje w życiu osiągnęli, którzy już swoje zdobyli i sylwetka ich też wskazuje na duże doświadczenie. No ten fotel jest taki spasowany na takiego potężnego Włocha. Natomiast co do pozycji samej za kierownicą, jest jak najbardziej w porządku. Fotel jest regulowany standardowo. Z takich plusów z perspektywy kierowcy, według mnie to jest plus, według niektórych może być to minus, mamy analogowe zegary. Jest to coś, co ja w Maserati lubię, bo nawet w tych nowych, świeżych modelach no mamy na środku oczywiście ekran, ale lewo, prawo, prędkościomierz, obrotomierz są analogowe. Ja na przykład przez te okulary, które są polaryzacyjne, może okulary są do dupy, ale ja nie widzę w ogóle tego wyświetlacza na środku, no nie? A wskazówki analogowe jak najbardziej są dla mnie czytelne. Może jak wiecie, jedziecie do Włoch swoim Maserati, możecie odwiedzić tutaj ojczyznę tego samochodu, zjeść pyszną pizzę, pyszny makaron, pyszne owoce morza, no to może Wam na dłuższą metę może przeszkadzać ryk tego silnika, albo może nie Wam, może Waszej żonie, może Waszej mamie, czy tam z kim jedziecie do tych Włoch na tą pyszną rybkę i krewetki, no to wtedy sobie wyłączacie tryb sportowy, wtedy samochód robi się nieco mniej narowisty i naprawdę mnie to zdziwiło, bo ten samochód jest świetnie wyciszony. Mamy szyby bezramkowe, co zwykle zwiastuje to, że będzie głośno w samochodzie, no bo szyby bezramkowe z uwagi na swoją konstrukcję zwykle powodują to, że w samochodzie przy wyższych prędkościach jest słyszalny taki no szum po prostu, tak? No uszczelki nie wyrabiają. A tutaj przy 140, 150 naprawdę no jest taki dosłownie, taki delikatny, taki O, jeszcze wiem, co powiem. Powiem o tych łopatkach, które są tak wielkie, tak olbrzymie, że złapiecie je z każdej pozycji praktycznie, ale no jak chcecie tutaj coś operować tą dźwignią od wycieraczek, od świateł, to jest to dosyć utrudnione właśnie <laughs> przez to, że one są takie wielkie i tak się, wiecie, odruchowo się sięga tą łopatkę zmiany biegów. Dojechaliśmy do biura, a to znaczy, że czas na prezentację wnętrza. Chodźcie, bo jest na co popatrzeć. Maserati przecież słynie z pięknego designu i pięknych wnętrz. Zaczynamy od tyłu. Może to nie jest jakoś szczególnie ciekawie, natomiast jest tu parę rzeczy do pokazania. Siedzę za sobą i jestem trochę zdziwiony, bo mam miejsce. No, approved, tak? Musieliśmy przeprowadzić ten test, kochani. Dobra, ale z ciekawych rzeczy, które mamy z tyłu. Tutaj ten panel środkowy, w którym możecie sobie wyregulować klimę. Mamy tutaj gniazdo na zapalniczkę i mamy dwa USB-ki do ładowania. Mamy dwa nawiewy i co jest fajne, mamy z tyłu grzane stołki. Włączone o tu. Dobra, powiedzmy trochę o samym designie tego wnętrza. Akurat w tym egzemplarzu mamy czarny sufit z alkantary, mamy piękną skórę, tak? I tutaj nawet Maserati zadbało o takie smaczki jak pasy w kolorze foteli, więc miło. Dekory są wykonane z karbonu, co wygląda fajnie, nowocześnie i ten karbon jest naprawdę, naprawdę ładny i nie widać na tym wszystkich paproków i innego rodzaju dziadostwa, tak jak na dekorach Piano Black, więc tutaj na plus. Decha w czarnej skórze, w podłokietnik też mamy czarną skórę, więc to wnętrze jest bardzo ładnie skonfigurowane akurat w tym egzemplarzu. Tutaj w Maserati mogliście mieć nawet podsufitkę w Levante mogliście mieć podsufitkę z jedwabiu nawet, więc tutaj naprawdę przy konfiguracji była duża dowolność. Tak jak powiedziałem, nagłośnienie Bowers & Wilkins, które gra całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o tutaj konsolę, o kokpit, jest prosto, ale czy powiedziałbym, że jest jakoś, nie wiem, czegoś mi brakuje? Może kilku przycisków fizycznych. Wiecie lub nie, ja jestem fanem tych fizycznych przycisków. Fajnie, że panel klimatyzacji jest zostawiony w formie fizycznych przycisków, ale brakuje mi na przykład przycisku odgrzania siedzeń, odwentylowania siedzeń, bo to też by się przydało, żeby było pod ręką. Tutaj tego niestety nie mamy. Musimy to tutaj wybierać z poziomu konsoli, z poziomu tego panelu dotykowego, który jest tu fajnie wkomponowany w deskę. Wykończenie, tak jak mówiłem już chyba wcześniej, jest na naprawdę wysokim poziomie. Mamy wszystko obszyte w skórze, decha. Tutaj nawet macie schowek obszyty skórą. Tak naprawdę do poziomu tam nie wiem, łydki. Macie wszystko obite skórą, a więc jest naprawdę, naprawdę przyjemnie w tym wnętrzu i czujecie się tutaj tak, no czuć to premium. Jak widzicie, tutaj fajne jakieś aluminiowe wstawki, metalowe łopatki są wykonane z karbonu, co też jest takim smaczkiem. Mamy ten zegareczek na środku, też charakterystyczna rzecz dla marek premium. Wnętrze jest nowoczesne, ale jednocześnie nieprzekombinowane. No i czuć tutaj jakość tych wszystkich użytych materiałów, tak? No bo mamy skóry, mamy tutaj karbon, wszystko jest fajne. Chcecie, żebym pomacał? <laughs> Ja wiem, że chcecie. <laughs> No, nic tu poza tym czymś, poza tym zegarkiem, który jest taki niby premium i lata na boki, to poza tym nic nie trzeszczy, to jest wszystko fajnie popasowane. Tunel, nie, co ja będę ma, to ja nie jestem Zachar, jestem Seba. To, że Maserati dba o detale, można stwierdzić na podstawie nawet tego kluczyka do Levante. Jest bardzo, bardzo, bardzo ładny i taki, wiecie, waży swoje. Czuć, że to jest kluczyk premium, a nie jakieś badziewie. I na tym kończymy naszą dzisiejszą włoską przygodę z Maserati Levante. Oczywiście, jeżeli taki samochód Ci się spodobał, to możesz go bez problemu z nami, Bryki z Ameryki, sprowadzić z USA, jeżeli nie potrzebujesz wersji GTS albo Trofeo i wystarczy Ci V6, która też jest fajna i też bardzo ładnie brzmi, to nie krępuj się, kontakt do nas masz w opisie, pomożemy Ci taki samochód sprowadzić, wyszukać, sprawdzić, wszystko Ci ogarniemy, poza naprawą. A jeżeli dzisiejszy filmik Ci się podobał, to daj lajka, napisz w komentarzu, czy jeździłbyś takim samochodem, czy w ogóle lubisz włoską motoryzację i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo jak widzisz, bryki z Ameryki to nie tylko auta amerykańskie, Włoszczyzna czy samochody niemieckie też tutaj będą gościły.